Maltańczyk. 10 zalet i 10 wad tych bardzo popularnych psów do towarzystwa, psów rodzinnych, ogólnie bardzo fajnych i bardzo popularnych psów. Oczywiście posiłkuję się listą, ponieważ już przed chwilą nagrywałem materiał, ten sam materiał i się tak zaplątałem, że wyszło 12 zalet i 6 wad. No ale to jest pies, w przypadku którego to szukanie wad zajmuje o wiele, wiele więcej czasu niż wymienianie zalet. Zacznijmy oczywiście od zalet i po pierwsze to pies, który jest doskonałym psem do towarzystwa, psem, który bardzo mocno wiąże się ze swoimi opiekunami. I to jest taka najważniejsza cecha, jeśli chodzi o tego psa, to mocne przywiązanie do opiekunów, to, że ten pies nawiązuje niesamowicie mocną więź z swoimi opiekunami. Druga rzecz to oczywiście duża łagodność. To pies obdarzony bardzo dużą łagodnością, to psy łagodne, traktujące cały świat w sposób bardzo taki otwarty, są takie otwarte, bardzo optymistycznie podchodzą do całego świata. Trzecia zaleta to oczywiście to, że są to psy bardzo wesołe, psy, które nigdy nie odmówią zabawy, psy, które uwielbiają zabawę i psy, które mają taki właśnie wesoły charakter. To jest doskonały charakter dla wszystkich tych, którzy chcą w swoim życiu właśnie takiego psa, który tej wesołości sporo wprowadzi. Czwarta zaleta. Proste wychowanie, prosta socjalizacja. W przypadku Maltańczyków jest to naprawdę czymś bardzo łatwym. Tu nie trzeba jakiegoś wielkiego doświadczenia, po prostu trzeba chcieć i mieć i poświęcić na to odpowiednią ilość czasu. Kolejna zaleta to oczywiście to, że są to psy bardzo inteligentne, psy, które można uczyć, które są chętnymi uczniami i te efekty tej nauki są bardzo szybkie i potrafią wiele osób zaskoczyć, że małe psy, że mały pies jest psem tak pojętnym. Kolejną zaletą jest to, że to psy, które doskonale odnajdują się jako psy rodzinne. To pies, który będzie doskonałym psem rodzinnym. Tutaj uważajmy na kontakty z tymi najmłodszymi, ale o tym będzie w tych wadach. Ale jako pies rodzinny doskonały kandydat. Wynika to z tego, że lubi obecność ludzi i potrafi być naprawdę takim doskonałym towarzyszem nie sprawiającym problemów. Kolejną zaletą jest to, że to pies, który świetnie dogaduje się z innymi zwierzętami. Czy to będzie pies, czy to będzie kot, czy też inne zwierzęta domowe, tutaj nie będzie problemów. To jest niesamowicie ważna sprawa, ponieważ często zapominamy, że posiadanie jednego czy też kilku psów, czy też dodatkowo kota, czy też innych zwierząt, może doprowadzać do pewnych problemów. Tutaj tych problemów nie ma. On się dogaduje z wszystkimi bardzo dobrze. W czasie spacerów też, chociaż trzeba uważać, że na tą dużą otwartość, która może sprawiać niekiedy problemy. Kolejną zaletą oczywiście jest to, że to psy długowieczne, które nie mają problemów raczej z swoim ciałem. To psy, które potrafią żyć 18, nawet 20 lat i dzięki temu, że zachowują bardzo fajną kondycję również gdy mają te kilkanaście lat, to one nie tylko są z nami, można powiedzieć, długo, ale też zachowują tą fajną kondycję przez długi czas. Przedostatnia zaleta, chociaż oczywiście tych zalet jest zdecydowanie więcej, to prawdziwy pieszczoch. Głaskanie, przytulanie, siedzenie na kolanach, to wszystko dla niego coś bardzo fajnego i on do tego dąży, on to lubi. No, nie przesadzajmy, ponieważ on też potrafi mieć swoje zdanie, ale o tym za chwilę. No i na samiutkim końcu ostatnia zaleta, taka bardzo ważna, to psy, które, gdy tak na nie ogólnie spojrzymy, po prostu nie sprawiają problemów. Nie są może bezobsługowe, ale no nie sprawiają problemów. To nie jest pies, w przypadku którego będziemy mieć jakiekolwiek problemy z życiem z nimi, z ich wychowaniem, z takim zwykłym tym byciem z tym psem. On po prostu nie sprawia problemów. No i teraz przyszedł czas na wady. Tak pokrótce. Po pierwsze to psy, które jednak wymagają dosyć systematycznej pielęgnacji. Nie jest tak strasznie, jak się niektórym wydaje. Ważna jest systematyczność. Kolejną rzeczą jest oczywiście to, że to psy, które źle znoszą samotność. One nie należą do psów, które tą samotność znoszą w jakiś fajny sposób. No nie, one potrzebują obok siebie ludzi. Kolejna rzecz to to, że są to jednak psy o wiele aktywniejsze niż się wielu osobom wydaje. Tak, małe psy potrafią być bardzo aktywne, a niektórym się wydaje, że mały pies no to ma leżeć i nic nie robić. Tu tak nie jest. To dosyć aktywny pies. Jeśli chodzi o te małe psy, tak nawet można to określić, tak nawet ja posunę się do tego, że powiem, że małe psy są mniej aktywne. Kolejną rzeczą jest to, że chociaż to pies, który mocno się z nami wiąże, to jednak nie jest pozbawiony własnego zdania. To pies, który ma swoje zdanie, swoją opinię, no, żywa, inteligentna istota, nic dziwnego. I wiele osób jest zaskoczonych, że on może mieć swoje zdanie. I to nie powinno być traktowane jako wada, ale po prostu o tym wolę powiedzieć. No i kolejna rzecz, bardzo ważna rzecz. Te psy w doskonały sposób, czyli szybko, niezauważalnie potrafią wchodzić nam na głowę. I wiele osób tego nie zauważy i później się okazuje, że ten malutki, bardzo fajny, idealny piesek, no to on rządzi. No i teraz taka zaleta, która jest oczywiście cechą tego psa, one są małe. Co przekłada się na to, że to może sprawiać niekiedy problemy, to jednak oznacza, że niekiedy w przypadku niektórych rzeczy ten pies ze względu na to, że jest nieduży, no jednak może to sprawiać nam problemy. Są to też psy wrażliwe. Jeśli chodzi o ich psychikę, jeśli chodzi o zachowanie, o to, jak je traktujemy, to są psy, które należą do psów wrażliwych i o tym należy pamiętać, o tym trzeba wiedzieć, żeby jednak uważać na tą wrażliwość w przypadku tych psów. Dodatkowo, gdy ten pies nie ma co robić, Gdy się nudzi, gdy nie ma zajęcia, gdy nie ma nas, to on potrafi sobie to zajęcie znaleźć i potrafi być bardzo, bardzo w tej materii pomysłowy. Niestety ta pomysłowość często sprowadza się, ale słońce mi tutaj świecić zaczęło pięknie, sprowadza się do tego, że no, zaczynają one po prostu sprawiać problemy i robić rzeczy, których no, nie chcielibyśmy od nich mieć. To też pies, w przypadku którego ta socjalizacja, chociaż nie jest tak ważna, jeśli chodzi o kontakty z obcymi psami, to jest bardzo ważna, ponieważ gdy go nie socjalizujemy, nie pokażemy tego całego świata, on może niestety zacząć być troszkę wyobcowany, może być trochę strachliwy i to powoduje, że no, to nie jest coś fajnego dla tego psa i dla nas. Dlatego warto o tym pamiętać, że ta socjalizacja to ważny element, no żeby ten pies zachowywał się tak jak trzeba, żeby mógł poznać ten cały świat. Może już kończmy, ponieważ nie widzę siebie na telefonie, więc oczywiście tych wad jest zdecydowanie więcej niż... Więc tych zalet jest zdecydowanie więcej niż tych wad. Te wady da się, można powiedzieć, zredukować właściwie do zera, kiedy będziemy wiedzieć, na jakiego psa się decydujemy i kiedy zapewnimy mu wszystko to, czego on potrzebuje i one właściwie przestaną istnieć. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają ten kanał, czy to poprzez komentarz z super podziękowaniem, postawienie symbolicznej kawy, co jest najpopularniejsze, czy też poprzez Patronite'a, co jest w ogóle niepopularne. Tym bardziej bardzo dziękuję. Zachęcam do ocenienia, skomentowania, polecenia, do spojrzenia na inne materiały oraz na inne kanały. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.